Mądrość Ojca Pio.
25 lipca. Co mam ci powiedzieć o moim duchu? Trwałoby to zbyt długo, by ci to opisać, a mnie brakuje czasu. Proszę cię jedynie, abyś się modlił i postarał się, by inni modlili się za mnie do dobrego Jezusa, aby w stosunku do mnie zawsze jak najdokładniej wypełniała się Jego najświętsza wola.